A naszym kolejnym gościem jest mecenas Piotr Ostafi. Piotrze, mamy dzisiaj do Ciebie wyjątkowy temat. Jak rozwieść się z klasą?
To jest bardzo trudne pytanie, ale na pewno ważne, bo w zeszłym roku w Polsce rozwiodło się sześćdziesiąt osiem tysięcy par, więc temat jest na pewno istotny i dotyczy wielu osób. Natomiast pytanie o klasę. Z pewnością prawnicy, to jest może taki paradoks, są od tego, żeby pomóc, a nie utrudniać. Więc w każdym wypadku doradzam wizytę u prawnika. Ja na przykład w każdym wypadku namawiam osoby, które do mnie przychodzą, do rozwodu zgodnego, za porozumieniem stron, bez orzekania o winie. To na pewno ułatwia. Niepotrzebne spory o tą winę czy o inne kwestie antagonizują małżonków jeszcze bardziej, powodują, że w ten spór z początku bardzo intymny, prywatny angażuje się rodzina, sąsiedzi, znajomi.
No właśnie, bo tak to jest wręcz chyba w naszej kulturze przyjęte, że jak się rozwieść, to z hukiem, jak się rozwieść, to tak, że nawet tak mówią często no, niektóre pani, że zostawi go w samych skarpetkach, prawda, albo nawet bez skarpetek, jak go puści z torbami, albo panowie o paniach.
To, I to akurat bardzo trudno udaje się uzyskać, a te koszty alternatywne, o których mówię, są zbyt wysokie, nieproporcjonalne do tego pozornego, złudnego sukcesu.
To też takie, też to znowu. No tak.
Więc zawsze warto rozmawiać, usiąść, porozmawiać. Większość z tych sporów można wyjaśnić, zneutralizować, można znaleźć jakieś konstruktywne rozwiązanie.
Ja jestem na przykład ciekawa, żebyś opowiedział nam jakąś tak krótko, jakąś taką najdziwniejszą albo najciekawszą sprawę rozwodową, w której po prostu było tyle zwrotów akcji.
Tak wygląda większość tych z orzekaniem o winie, tylko to nie są radosne zwroty akcji, to nie są anegdotki do opowiadania, to są często historie smutne, tragiczne, drastyczne.
O!
E, może taką anegdotyczną historyjką, która niech będzie przestrogą, e, będzie opowieść o parze, która mieszkała razem, bo niestety żadne z nich nie mogło sobie pozwolić na wyprowadzkę. E, i mieszkając razem tak sobie utrudniali życie, że de- demontowali deskę klozetową, sedesową. W związku z tym każdy z nich miał swoją i ze swoją szło do toalety.
Naprawdę?
Natomiast zdarzają się też takie pary, akurat to nie z mojej praktyki, ale bardzo głośna historia, która para to odpowiedziała na pytanie sądu, to jest jedna z istotnych przesłanek do orzeczenia rozwodu, czyli rozpad wszystkich więzi, w tym tej intymnej, na pytanie, kiedy ostatni raz współżyli, to jest rzeczywiście bardzo częste pytanie w sprawach rozwodowych, oni szczerze odpowiedzieli, że tego dnia rano. <laughs> No i oczywiście rozwodu nie dostali.
No.
Czyli trzeba, nawet jeżeli ludzi tak ciągnie do siebie, ale już nie mogą ze sobą żyć, czyli trzeba tak troszeczkę kłamać, żeby się rozwieść.
E, może niekoniecznie kłamać, może ten rozwód był niepotrzebny, może był e, pochopny, może skoro tak im się układało, że jeszcze tego dnia potrafili spędzić e, poranek razem, e, widocznie ten rozwód był nieprzemyślany, pochopny, dlatego właśnie namawiam wszystkich klientów do tego, by najpierw przemyśleli, czy rzeczywiście sytuacja dojrzała do rozwodu.
A czy zdarzyło się w twojej całej karierze, że miałeś taki moment, że powiedziałeś sobie dość, że już nie chcę tego robić, mam już po prostu dość.
Okej. Coś tych wszystkich rozwodów.
Nawet nie z samych rozwodów, tylko...
Rozwody są trudnym, obciążającym psychicznie zadaniem. Asystuję się właśnie przy tych bardzo często intymnych, niezręcznych momentach, czy jednak negatywnych emocjach. Natomiast zadaniem prawnika jest oddzielić. Ja nie przynoszę pracy do domu, nie mogę myśleć o tych sprawach w domu, prywatnie. To jest jednak tylko praca. Jestem z boku, jestem od tego, by pomóc, skonsultować, coś podpowiedzieć, ale nie biorę na siebie tego ciężaru emocjonalnego. Nie mogę, bo wtedy właśnie miałbym takie rozterki i pewnie pewnego dnia bym rzucił tę pracę.
Mhm. No czyli już takie ostatnie pytanie ode mnie. Czyli da się rozwieść z klasą, czy nie da się?
Oczywiście, jak najbardziej. I to jest wręcz łatwe. Po prostu trzeba rozmawiać.
Okej, a zdarzały się tobie już na sam koniec takie pytanie, które też zadawałem również jednemu z detektywów siedzących na naszej kanapie wcześniej. Czy zdarzało się tobie, że rozwiodłeś ludzi, a po chwili oni do siebie wracali?
Tak, to się zdarza wcale, wcale nie rzadko.
<laughs> Czyli to jest standard.
O, czyli jesteśmy po prostu, jak to mówią, kobieta zmienną jest.
Jesteśmy, jesteśmy tylko ludźmi.
Właśnie.
<laughs> Jesteśmy tylko ludźmi, tak.
Jesteśmy skazani na to, żeby się dogadywać.